E, Te, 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 te.
No, jest.
Możemy zrobić ją, aby on sam się zabił chyba.
Tak, wysyłałem ci y, jakoś tego, tego y, shortsa z, z nimi. Ciul mała szansa na niego.
Da się go zabić, dając mu się zabić. Jak coiny z ciebie dropią.
No to, no to daj mu. <laughs> To daj mu.
Na serio mu dać?
Tak, a. Ja dałem.
O, dałeś mu coiny, brawo!
Co nie? Co?
Ej, może jeszcze zabijamy go, czy coiny mu dawać?
Nie no, daj, daj mu, daj mu.
Ale on nie dostał coinów.
On nam je zabiera.
O!
O! Ja chcę! Co czujące łzy. O! A ty masz ręcz.
Ale... A dobra,
H P.
ja bym wziął. Dobra, cię uleczę. Trudno.
Jest.
Do Royala chodźmy.
Tak, tak, tak.